Mega gratulacje, Domal, zrobiłeś super robotę.
Bardzo dziękuję, witam serdecznie. Udało się, słuchajcie. Widziałem, że uderzając lewy prosty spada mu ta prawa ręka, raz, drugi, trzeci. Skontrowałem lewym sierpem raz. Patrzę, o, czuję to. Drugi raz lewy sierp, patrzę, już nos rozbity, krew leci. Aż w końcu chciałem trzeci raz, ale już teraz nie głowa, tylko skupiłem się na wątróbce. No i weszła ta wątroba, widziałem, że aż się skrzywił. Poszedłem serio i gdzieś tam skończyłem. No fajnie, nie? Super.
No i fajrant. Już możesz oglądać zaraz walki kolegów z klubu.
Tak, słuchajcie, no teraz przede wszystkim wchodzą moi zawodnicy, więc cały Corpus Gym. No i co, wystarczy teraz dobrze, dobrze się zabawić i od poniedziałku wracać do treningów. Słuchajcie, no powiem szczerze wam, że w ostatnim czasie dosyć dużo walczyłem, bo w czerwcu miałem walkę, teraz mam walkę, a w międzyczasie urodził mi się synek, więc mam miesięcznego synka, słuchajcie, w domu i teraz powiedziałem, muszę te wszystkie imprezy, które teraz które niedawno powinienem przechodzić, dopiero teraz je przejdę, bo oczywiście po walce 30 moja, słuchajcie, rocznica ślubu, jeszcze urodziny, to wszystko było w czerwcu, więc jest kumulacja, nie? <laughs>
I piękne tutaj, pięknie zakończone to zwycięstwem na gali Baltic Warrior 12 w Gdańsku.
Tak, no tak, fajnie, słuchajcie, wiecie co, no na pewno zawodnik, szacun mu, bo przyjechał 1300 km, to trzeba też zaznaczyć, przyjechał z Niemiec, walczył dla niemieckiej ligi, to jest też zawodnik MMA, więc też trzeba tutaj z tym się liczyć, że on troszeczkę ma inny tą stójkę, ale ja po prostu nie chcę na razie ani kopać, ani się kulać, bo miałem dosyć mocne problemy z kręgosłupem, zresztą wiesz co ze mną się działo, myślałem, że już się wrócę do treningów, no ale na całe szczęście fizjoterapeuci zrobili robotę, jedna, druga, trzecia walka i lecimy dalej. Jeżeli będą propozycje, to wracamy. <laughs>
Proszę się tutaj zgłaszać, tak. Tutaj i pytanie mam odnośnie twojego ulubionej techniki. Czy masz takie zagranie, technikę, które szczególnie lubisz?
Tak, wiecie co, ten kto ze mną w klubie walczy i trenuje i sparuje, to wie, że lubię wątrobę szukać, nie? Ja biję taki bezpośredni prawy prosty i szukam tego lewego sierpa na wątrobę. I to jest taki lewy sierp właśnie na wątrobę. Rzadko spotykany w sportach walki, bo raczej uderzają takie te haki. Ja szukam takiego lewego sierpa i zdaję egzamin.
Słuchaj,
Jak trafię, to jest <laughs> kaplica.
pytanie mam odnośnie twoich mistrzów, twoich idoli, jeśli chodzi o sporty walki. Czy masz w głowie nawet, jeśli chodzi o cały świat, jakbyś miał wybrać, takich ludzi, których lubisz obserwować, podbierasz od nich pewne techniki, zagrania, mental?
No tak, słuchajcie, no przede wszystkim Mike Tyson, tak? No dla mnie to było od dzieciństwa idol, jeszcze pamiętam tata ze mną, który właśnie wychodził, się przytulał do mnie, jak wychodziliśmy. No on gdzieś tam zaszczepił we mnie ten boks, więc tutaj trzeba też zaznaczyć, że to dzięki niemu tutaj jestem. I wyobraźcie sobie, że ten Mike Tyson był zawsze bliski mojemu sercu, a później jak się pojawił Artur Szpilka, to gdzieś tam lubiłem tą nonszalancję, ten show po prostu. Teraz się pojawiły freak fighty, więc już to przechodzi na drugą stronę. Ale pamiętam, słuchajcie, jak właśnie on zaczynał tak trochę bawić się w tego freak fightera, zawsze dymił i tak dalej, zawsze przychodziły takie emocje do tych jego walk, nie? Wiadomo, sport sportem, ja ogólnie zawsze mam szacunek do przeciwnika, ale jak troszeczkę człowiek podkręci, to to inaczej się ogląda. Zresztą pewnie wiesz, nie? <laughs>
Ostatnie pytanie, dlaczego sporty walki? Jest tak dużo dyscyplin na tym świecie, dlaczego właśnie sporty walki cię pochłonęły?
Wiesz co, bo próbowałem grać w szach, ale mi nie wychodzi. <laughs>
Piękne zakończenie, dzięki wielkie.
Dziękuję. Dzięki.